Ja to słyszałem. Oczywiście, że...
Pozdrawiamy, panie Grzegorzu!
Hej, z Bogiem. Kłaniamy się. Tuśmy się już kłaniani. Tak. Szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże, witam.
Dobry dzień. Cześć panowie. Szczęść Boże.
Witajcie.
Szczęść Boże. To mnie wiecie, że Sebastian Pitoń
No.
pociąga za sznurki, jest mózgiem tej operacji, która mnie tutaj sprowadza.
Nieprawda.
Trochę serio, a trochę żartem. No.
No, trzeba też się uśmiać, bo nie.
Cieszę się, że dotarłem i że pogoda sprzyja. I rozumiem, że musimy tu stworzyć materiał, który da odpór tym wszystkim ludziom złym, którzy was napadają.
No szukamy, gdzie się nie da, bo po prostu taki jest nacisk, że to jest po prostu...
Na to wszystko, że
No jak to się nie da?
No kurczę, jest ciężko, bo no wie pan jak.
Miałem kiedyś takie buty. Nic się nie liczy, nie liczą
No.
Nic się nie liczy się nauka, nie liczą się badania.
się naukowcy, konie, dobry stać koni, po prostu mają konie zniknąć.
Na maturę chyba.
Tu jest cały problem.
No bo to nie chodzi o konie, tylko chodzi o tresowanie ludzi.
Nie, nie.
No, znaczy,
O tresowanie ludzi.
I przejęcie może miejsca, żeby ktoś inny mógł, wielka firma może nie wleźnie z czymś innym, bo z koniami nie wlezą, my se tu lokalnie jeździmy, zarabiamy trochę, a jak
bo tam nie chodzi o dobrostan koni.
Ja to myślę, że generalnie chodzi o to, żeby zastąpić nie tyle konia meleksem, ile Polaka, żeby zastąpić jakimś innym
to wlezie... Tak. Ile? Tak, tak. No
A no,
modelem.
bo to nie jest, to
To o
góroli stać, no,
jest niewytłumaczalne, bo to jest niewytłumaczalne to co robi.
to chodzi. A. Ilu was jest w fiakru?
tam jest 60 furmanów.
A.
60 rodzin.
Jak robię 60.
I no to jest tako mało, to otoczenie jest bardzo duże, nie? Bo nie to sami zjedzą tam. Bo to jest no grupa ludzi, ale z grupa ludzi to wszystko, żeby tam dostać się, to jest około 500-600 osób.
Ta. Nie no, wiadomo. Wiadomo, wiadomo.
Bo żeby tam przyjechać, żeby uszyć stroje, wszystko, konie i tam jest prawie 308 koni zbadanych.
I zagięli parol na was, żeby was zrównać z ziemią, żeby was przedstawić jako złych ludzi,
To tak, tak.
O,
Tak, no.
podłych dręczycieli,
morderców,
Tak, i jak to?
morderców, koników.
znęczaczy. A my
Rzezimieszki, no, tak nas
Tak,
jeździmy
nazwali.
tak, tak.
tu, słuchajcie, te konie widać, one były w całym Morskim Oku. Tak źle wyglądają i nasze konie nie chodzą tam gdzieś po lesie, gdzieś. One codziennie są widzieli, ludzie widzą te konie, no.
No.
Ale się zdarzy czasem jakieś potknięcie, tak to się zdarzyło, to inaczej czekaj.
I byle co się.
Ja myślę,
Przywitam się z konikiem.
Przywitajcie się z koniami.
tak.
Nasze konie codziennie możecie obejrzeć. Nawet możemy tu zaprosić tu i siednąć i może jechać.
No, my tak myślimy.
O, tak,
No, to są akurat te koniki, one wczoraj pracowały w Morskim Oku.
tak, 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 tak.
Tu nie ma jakieś inne podstawione, czy tu. Nasze konie można codziennie oglądać w Morskim Oku. I widać, jak wyglądają, jak to wszystko odbywa się, nie?
No ale to jest,
Tak.
wydaje mi się, że to jest normalna taka akcja, że po prostu chcą kulturę góralską stąd wyrzucić i ją w jakiś sposób zniszczyć.
Tak.
Ona jest częścią tego regionu i moim zdaniem to państwo i TPN powinno wam dopłacać za to, bo przecież to jest sakramencki koszt, żeby takiego konia, nie wiem, utrzymać,
Tak, no.
Górole byli od Od dziada pradziada.
zrobić.
Do chrztu jedziemy koniami, jak się dziecko urodzi do chrztu, do komunii jedziemy, do ślubu, do bierzmowania i na ostatnią drogę koniami jedziemy też jeszcze do pogrzebu.
W całej Polsce, jak się kończył PRL i się zaczynał nowy reżim, w całej Polsce było milion koni.
Także no, konie całe życie z towarzystwem.
Milion koni było w Polsce.
Jeszcze było, no.
Tak. Teraz nie wiem jaka część tego została, ale no, mnie się zdaje, że tutaj górale są na pierwszej linii frontu o to, czy w ogóle Polak u siebie na swoim może po swojemu
Słuchajcie,
Tak, tak.
żyć, gospodarować, dysponować tym,
bo koń mimo koń pracy, nie?
Tak jest.
Konia faktycznie.
czego tam się dorobił, czy nie.
Mhm.
Cała polityka eurokołchozowa, ale też i krajowa, warszawska polityka jest przeciwko wolności, samostanowieniu, swobodzie gospodarowania.
Tak.
I wy jesteście tutaj na pierwszej linii frontu, bo jeżeli to się da przewalczyć, jeżeli to się da zniszczyć, to kto się obroni?
Tak, to wszystko. To już chyba wszystko.
To kto się obroni potem, prawda?
Tak. No, no.
Jeżeli da się taką grupę, tak widowiskową, tak spektakularnie właśnie też słynącą ze swojej samodzielności, hardości, ze swojej niezależności, jeżeli to się da spacyfikować, wziąć za twarz, ludzi postraszyć, poszczuć, jeszcze jak to jest, że napuszczają na was nie policję czy tam ekoterrorystów, tylko zwykłych ludzi.
No. Tak. To po kolei. Nie, ino ludzi. Zwykłych ludzi, właśnie.
Zwykłych ludzi judzą i podburzają.
Wprowadzają nienawiść między jednych a drugich. No.
No, tak, no.
Jest straszna moda, żeby nie jeździć. Od kiedy, jak ja byłem małym chłopcem, to mi tam nie wypadało jeździć, ale od kiedy jest ta nagonka, to jak jadę w Morskie Oko, to tylko fasiągiem.
<laughs>
Ale my zapraszamy.
Taką
My
No
wprowadziłem taką modę.
zapraszamy.
to my chyba musimy tutaj manifestacyjnie odbyć przejażdżkę, nie?
Musimy. No ale ustalmy taką rzecz, ten elektryczny fasiąg, no to przecież on się będzie palił prędzej czy później, tak?
To możemy być... To...
No,
To
Ekolodzy tego nie
nie wiadomo.
co oni chcą, oni nie wiedzą, że to będzie
dopuszczają.
Nie, to nie...
niebezpieczne,
A słyszeliście, ja
On się spalił już. Raz się spalił.
tak?
to słyszałem, jak jeden minister w poprzedniej kadencji jest taki element procedury sejmowej, pytania bieżące.
No, jeden się spalił, a drugi nie doszedł, ale... Mhm.
I w tych pytaniach bieżących był pytany jeden minister, przez zresztą Zielonych. Był pytany, jak to jest z tymi elektrycznymi samochodami, czy prawdą jest, że są przypadki, kiedy trudno ugasić, jak się zapali. I pamiętam to, słyszałem to na własne uszy, że wychodzi minister i mówi, tak, potwierdzam, są przypadki, w których ugaszenie płonącego auta elektrycznego możliwe jest wyłącznie poprzez umieszczenie tego auta w
Nie jest możliwość.
Tak, no.
całości w zbiorniku z wodą.
Tak? To ile będzie takich, ile będzie, no ale no to właśnie,
Albo bez dopływu tlenu, bo to kontenery mają.
I myślę, że ze względu na to trzeba przedłużyć ten szlak do samego Morskiego Oka, bo to jest jedyny porządny zbiornik z wodą.
tak? Żeby można było umieścić tam
Nie dojedzie.
No właśnie.
płonące auto, tak, tak.
To też jest.
No właśnie.
Dobra, to może jedziemy,
Siadamy.
Jedziemy, no bo strata.
żeby nie było później, bo ludzie będą czekać tam może, no to. A my sobie tu jeszcze na chwilę pogadamy, bo...
Gdzie my siadamy?
Proszę bardzo.
Tutaj, w tę stronę?
Proszę.
To,
Pan se tam.
Sebastian, ty pierwszy, wiesz, przecieraj szlaki.
No my se tam jeszcze z tyłu siedniemy.
Tak.
tego konia nie widać nigdzie pracującego.
Tak.
I jak ludzie uwidzą tam, że koń idzie i troszkę się zgrzeje, ojejku, to jest szok, biedny konik, bo on się spoci.
Tak. To jest owoc. Może gorączkę ma, tak.
Bo człowiek jakby tam gdzieś na budowie i leje się z niego i ten, to wtedy to
No.
Tak.
To ma problem.
nic. Ale konik, biedny konik, bo troszkę się spoci.
Nie, oni też nie myślą, że przecież jeżeli te konie nie będą służyły do czegoś, to ich w ogóle nie będzie.
No tak, ja cały czas to powtarzam.
To ich, bo kto będzie trzymał? Nie ma konia salonowego, nie? Że siedzi na kanapie i ogląda
Koń jest, ale koń jest
Telewizję.
telewizję. No, nie ma czegoś takiego.
Koń jest zwierzęciem rzeźnym i dzisiaj na dole wszystkie te hodowcy już mało w to 3 metrów bardzo trzynioki idą na mięso.
Tak. Tak.
Bo on go nie będzie trzymał, no bo nie ma
No bo po co,
No
sensu, bo nie ma pracy.
no?
bo jak, no kto?
Ale zobaczcie tak naprawdę, jakie to jest piękne. Przecież to wszystkie te elementy związane z uprzężami, z czymś tam, z tymi wszystkimi i fasiągami, z takim lando i z czymś.
No.
To jaka to jest kawał kultury, to jest taka góralska bajka.
Chodzi o to, żeby to zabić.
A oni chcą to zastąpić takim ordynarnym, jeżdżącym pudłem.
No właśnie, tak jak za komuny jeździł autobus i nie było co
No i
Tak.
koniami robić.
nasze konie nie ma, czy zima, lato, czy kurzy, czy grzeją, my jedziemy.
Tak.
W zimie kozłuchy mamy ładne, przykrywamy gości, kuliki robimy, to
Tak. Tak.
Jest, no.
wszystko jest, nie ma sensu, nie idzie, że huknie melek, ze łańcuchy.
Tak. Tak.
Każda pora i nie ma tam ekologicznego transportu, nie ma na świecie.
Ja się śmieję.
No.
Ja się śmieję, dlatego że cała ta brednia klimatyzmu, to, że się ma Polskę napędzić, ogrzać, oświetlić wiatrakami do mielenia ptaków, tak? Węgiel wiecie, że ma być nielegalny dla gospodarstw domowych, ma być wkrótce nielegalna sprzedaż węgla, tak? Pamiętacie, jak była akcja parę lat temu zaledwie, wyrzucajcie te piece tam, oni mówili kopciuchy, tak?
Tak.
Instalujcie gazowe, bo to jest czysta energia.
No, to jest najlepsze.
Zainstalowali gazowe i teraz to ma być nielegalne.
I to jest niedobre.
No.
Więc naprawdę trzeba się tylko roześmiać, wzruszyć ramionami.
Czym będą podchodzić?
To jest komuna. Eurokomuna to też jest komuna. To jest,
Komuna komuna.
Tak.
cel jest taki, zabrać ludziom ich własność, ograniczyć ich prawa na raty, na plasterki,
Tak.
Jeszcze sprzedać.
gotowanie żaby, po to, żeby nie było wolnych ludzi.
Wiesz,
No bo to jest... Ludzie w mieście myślą, że ich to nie dotyczy.
Tak.
Tak.
Załatwiają górników, ludzie mówią, no ja nie jestem górnikiem, mnie to
Nie obchodzi.
Nam to nie chodzi.
nie dotyczy. Zabierają się za rolników, ludzie mówią, ja nie jestem rolnikiem, idę do sklepu, kupuję co chcę, mnie to nie dotyczy.
No.
A tymczasem to dotyczy wszystkich, dlatego że ograniczenie prawa własności Przez na przykład wpuszczenie organizacji obrońców tam zieleni zwierząt, że mogą wejść gospodarzowi do obejścia i mogą zaaresztować zwierzę, krowę, konia,
Wszystkich. Tak.
No, co uznają?
psa pod jakimś pretekstem.
Bo ja dzisiaj będę zły na kogoś i już zadzwonię za tego, tam się...
No, tak,
Jemu się chyba krzywda robi
Jest szansa.
dręczy zwierzaka.
temu. Nie pytają się, przyjdą i wezmą.
Tak,
To przecież gorzej jak za tego.
I jeszcze cię obciążą gigantycznymi kosztami interwencji.
dzwoniła krowa na policję, że nie ma Netflixa do obory podciągniętego i jakość jej
No.
I ja.
życia jest niedostateczna, ona się źle czuje, bo ona się czuje koniem tego dnia.
No, no, no. No ale tak jeden z tych koniorzy się wypowiadał tam na spotkaniu, że konie psychicznie, one są ograniczone, one cierpią od wewnątrz, no po prostu, no.
Tak. Nie, no bo one by chciały podróżować po szerokim świecie i tak, tak.
A muszą chodzić w jednym miejscu. No po prostu
<laughs>
Dzisiaj, słuchajcie, bo tak za to dzisiaj za konia, dość, że go ciężko kupić, kupuję takie 2,5-letnie, 3-letnie, trzeba koło 30 tysięcy za konia dać.
Tak. Tak. Tak?
Koło 30 Ślązoka, koło 30 tysięcy.
Ale takiego, co jest ułożony już?
25 do 30. Tak, nie. To dopiero trzeba się z nim pobawić jeszcze z rok.
jeszcze pobawi.
A.
Koń pracujący musi dopiero zacząć, 4 lata musi mieć skończone, żeby mógł tam pracować. To go rok przyuczymy, nauczymy ten, no to dwa skończone, żeby mógł zacząć
Tak. 4 lata musi mieć skończone, żeby w ogóle chodził?
Żeby
pracować,
Aha.
tam
ten koń pracować.
Aha.
w morskim, no tak?
W morskim oku, nie?
Tak.
No to te konie, przykład para koni tam kosztuje 60 tysięcy, uprząc wszystko i ktoś powie, że o, bo gorole chcą konie zatępić za tą tysiąckę czy za jakieś, no to w ogóle nie ma pojęcia, żeby każdy o te konie dba, cesę, my rano już od 5 na nogach, już nie mamy jakichś sługów, bo trzeba od 5 stać, trzeba go nakarmić, trzeba go wycesać przed jazdą, trzeba go wykąpać.
Tak. Tak. Tak.
Każdy przynajmniej ma po to 5, 6, 8 koni. Kolega tu ma za 12, ja mam 8 koni. I te konie idą raz, dwa razy dziennie maksimum. To w sezonie
Tak.
I nie codziennie, no.
jak jest, a tak to i nie codziennie.
Nie, ale panowie, ale proszę was, wy mi tego nie tłumaczcie, bo to jest tak, jakbyście wy się tłumaczyli z tego,
No ale na to wychodzi, że musimy się tłumaczyć, no.
że macie gospodarkę, że macie inne...
Ale nie każdy tego rozumie, wiecie, bo wiecie co?
Nie, dla mnie jest oczywiste, że ludzie nie prowadzą gospodarstwa.
Tak. Bo ludzie, wiecie co, przychodzą, tacy, o, bo on tyle zarobił, bo on dzisiaj zarobił tysiąckę, czy ileś zarobił. Ale jakie to koszta, jakie to, ile ludzi
Ile ci zostaje?
Ale
musi i to
No nie jest źle, ale
panowie, ale poza
wszystko.
co to no nie?
tym, co to kogo obchodzi?
Tak.
Co to kogo obchodzi? Na szczęście wolny kraj, kto nie chce, nie siada, nie jedzie, nie
No proste.
No i okej.
płaci, nie musi.
Tak.
Wolny kraj.
I my nikogo nie zmusamy, nikomu nie każemy, że musi, nikomu nie pniemy.
Nikt...
Ale mi się wydaje, że to jest super, bo dojście tych 9 kilometrów do Morskiego Oka to zajmuje dużo czasu, a do samej Palenicy też nie jest łatwo tam dojechać.
Da. Da.
I to jest fajny pomysł na to, żeby po zejściu z gór sobie elegancko zjechać albo wjechać. Ja bym sobie życzył, żeby po pierwsze TPN was nie kasował, bo tam są, zdaje się, dużo opłaty musicie płacić, nie?
Ale tak robią ludzie.
Ile tam musicie płacić za to?
No to no my płacimy licencję do gminy, do
No,
No jakieś takie rzeczy, ale to nawet nie o to chodzi.
Tatrzańskiego i
ale to nie o to chodzi. My chcemy tak, i podatek zapłacić
my nawet płacimy ZUS, wszystko.
Byle tylko dali pracować.
chcemy i my
Tak.
Byle tylko dali pracować.
chcemy, nic nie chcemy, bo my tam zarobimy sobie, no kiedy będą
No.
To my się też podzielimy z każdym.
pozwolenia.
Każdemu, no nikt nie chce, jak my płacimy, mamy kasy fiskalne, wszystko mamy. My normalnie, legalnie tam stoimy.
Tak. Kasy fiskalne macie?
Wszystko, no bo jak?
No kasy fiskalne mamy,
Mamy kasy, my płacimy, my ZUS płacimy, wszystko płacimy.
To już jest bardzo źle, panowie. To już naprawdę jest niewesoło.
I jestem przy tym gadałem, że mordercy albo tacy, że tacy.
Jeszcze tylko kościelny w kościele nie ma kasy fiskalnej, ale zaraz będzie miał.
Nie będzie miał.
No.
No to co mówię, że tam nie za ino my tą 60 robi, bo trzeba usyć brykę, trzeba wóz naprawić, trzeba sanie
Tak.
No i stolorze, rymarze, a od rolników z Polski ile chłopca się kupuje?
naprawić, trzeba portki usyć. No to jest, a kowoli kielo? Łowca z Polski ile sprowadzamy?
Ale już panowie nie tłumaczcie tego, dlatego że my musimy przestać się tłumaczyć z tego, że my żyjemy po swojemu, u siebie, na swoim, żeby my robimy co chcemy, tak?
Tak.
Polak nie powinien być zmuszony się z tego tłumaczyć, tak?
Słuchajcie, przychodzą goście z dzieciakami, robią sobie zdjęcia, głaskają koniki, to wszystko jest i każda pora wszystko.
No i co to komu przeszkadza? No przeszkadza, bo cała Polska przeszkadza.
No przeszkadza, bo po co zarabiał telo, kiedy można zarabiać, wsadzić autobusy i będę zarabiał dwóch.
Cała Polska przeszkadza, a Podhale w szczególny sposób, dlatego że duma, charakter,
No ale tu jest...
No nie pasuje.
poczucie swobody
Tak.
Ja myślę, że
indywidualności.
Śleboda tak zwana.
przywiązanie do ziemi, przywiązanie do ziemi, że my tu siedzimy, nie wiem, od kilkuset lat, tak, na tej samej ziemi, mamy jakieś rodowe majątki i niewyrwani z korzeniami i my sobie nie pozwolimy byle czego wmówić.
No otóż to. O! Właśnie. Niewyrwani z korzeniami.
Myślę, że to jest wielki problem, że jak człowiek w jednej społeczności mieszka od dłuższego czasu, no to jest silniejszy niż ten, kto przyjechał i mieszka krótko.
No bo tak.
I myślę, że to ich wkurza. Natomiast posiadanie takiego konia to jest tak naprawdę trzeba mieć, nie wiem, ojca, który to robi coś, to nie jest tak łatwo. To jest bardzo wielki problem. Jak się to raz utnie, to się tego nie odrodzi. Bo to nie jest tak, wiesz, że kup sobie konia, tak, i sobie go tam coś rób.
Tak.
No to jest tak.
To jest wielka tradycja. To jest wielka tradycja, którą bardzo łatwo wykończyć.
No słuchajcie,
I dlatego tu jest ten haczyk, że można gdzieś tam spróbować im powiedzieć, że to... A teraz są te mody takie różne na te...
Panowie, mnie do tego w ogóle nie trzeba przekonywać. Mnie w ogóle nie trzeba tłumaczyć tego, że no przecież nikt tego nie kupuje, nikt tego o to nie dba, nie urządza po to, żeby sobie samemu zrobić na złość i konia utłuc po drodze gdzieś.
no trzeba to lubić, no. I tu, no to co mówię, no to
No to jest...
to jest pana, no, no i to jest tak, że tam jest przeważnie grupa ludzi cała, tako, co tak, to przed tym no trzeba te konie troszkę lubić. Bo jak nie będziesz tego lubił, to nie każdy będzie jeździł
To nie będzie, nie.
Tak.
tamtym koniem. No musi to...
Nie, są tacy, co by mogli, a nie chcą jeździć.
Nie mam jeździć, bo no to trzeba tak wszystko.
No robić co inne.
Jedziemy tam, ludzie coś tam, wiesz, wygrażają, to my hamujemy i rozmawiamy z nimi.
Tak.
Rozmawiamy. A co konkretnie się pani nie podoba?
Tak.
Czy pani sobie zdaje sprawę z tego i z tego?
Tak.
I z tamtego, i
Tak.
No ale to strach, jak przezywają choć kiedy, to po prostu żal słuchać.
z tamtego? Ja
Ale ja wam powiem, że...
A co na przykład mówię?
myślę, że
No, a wy tłuste dupy, ale nie, a nie chodzicie.
Ale to nie nos, no mi, bagością.
No nie, a my czasami nawet nie słyszymy, a oni, my się, pierwsze do nas, to chłopy się tam odgryzły.
Tak. Tak.
A jak to teraz takich napuścili, jak my już nie słyszymy, to oni z tyłu. I ludzie się nas pytają, a jak wy tu wytrzymujecie?
Ale to grupa ludzi, tak przyjdzie taki młodek, poruj i ty, no.
Ja mówię, a co się stało? No bo Po prostu nieprzyjemnie się siedzi na wozie, bo oni patrzą na nas, jakbyśmy rzeczywiście robili jakieś przestępstwo. Taka jest...
Braun.
Taką robią nagonkę.
No ale to trzeba się przeciwstawić temu.
No temu się co możemy, no to
Słuchajcie,
No robicie to, robicie, no i chwała Bogu.
tłumaczymy i ten, ale to...
każda komuna znajduje sobie jakąś grupę, którą przedstawia jako najgorszych, czarne charaktery, tak?
No cokolwiek, żeby no.
Za tamtej komuny sowieckiej, jak był dobry gospodarz, to był kułakiem, tak?
No, tak. Trzeba go było zniszczyć.
Jak był dobry przedsiębiorca jakiś prywatny, to był badylarz, to jemu trzeba było dać domiar.
Mhm.
Teraz upierają, żeby nazywać je ministrami, je nazywać.
Całkowicie, no.
Co są w Ministerstwie Klimatu, w Ministerstwie Edukacji. Ja to słyszałem. Oczywiście, że... Pozdrawiamy, panie Grzegorzu! Hej, z Bogiem. Że no oni nawiązują do tego w przemówieniach, jakichś wystąpieniach sejmowych, że my położymy temu kres, że w tej kadencji
No, ewidentnie tak.
No tak.
już skończą się te okrutne, tutaj skończy się
No właśnie takie...
No i coś tam mówi, że mają robić projekt, mam to, nie mam tym, żeby nie, ta lewica mocno zrobić, żeby całkowicie odministrować zakaz.
traktowanie zwierząt w drodze do Morskiego Oka. <clears throat> Tak. Ale wiecie co?
No.
Ale ja myślę, że może to jest już tak głupie, to jest tak głupie, tak groteskowe, że może to będzie taki punkt odbicia.
<laughs> Że chyba nie...